Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Wodzu. Dzisiaj zajmiemy się pojazdem, który został przywrócony do kupna w War Thunderze. Przywrócono ich oczywiście kilka. Obecnie pracuję, aby zaprezentować wszystkie, ale zobaczę, jak to wyjdzie. I tak, dzisiaj zajmiemy się Sawem 20.12.48, czyli szwedzkim działem, które jest dostępne do kupna od 29 maja do 2 czerwca za 1300 złotych orłów. Już o tej maszynie robiłem jeden materiał, więc teraz zaprezentuję mniej więcej, jak na ten moment gra się tym czołgiem. No ale zanim przejdziemy na pole bitwy, no to zerknijmy, co oferuje takiego SAV. Przede wszystkim jest to mobilny pojazd. 20 ton, 400 koni, 48 na godzinę. Jak na tę klasyfikację całkiem mobilna maszyna. Słabo opancerzona, 30 mm, w niektórych miejscach 15, więc wystarczy nawet pocisk odłamkowy i ten czołg będzie natychmiast zniszczony. Znaczy, pełnoprawnie powinno się mówić ani czołg, ani niszczyciel czołgów, tylko bardziej całe działo samobieżne, jakaś artyleria, ponieważ no, to jest bardziej taka konstrukcja. I tutaj widać, mamy rozłożoną amunicję w jednym praktycznie miejscu, z wyjątkiem tutaj magazynu. Tak, ten pojazd posiada magazyn amunicyjny na 6 pocisków, w tym jeden załadowany, więc mamy 7 strzałów, które ładuje co 1,2 sekundy. To jest najszybsze przeładowanie wielkiego kalibru. Ta 120, bo to jest 120 mm, jest naprawdę mocna, jeśli chodzi o szybkostrzelność. Jeśli chodzi o siłę ognia, jest wyjątkowo jednym z najsłabszych dział, no bo 120 o penetracji 95 mm, 76 na tej klasyfikacji ma taką moc niestety. Co nie zmienia faktu, że idzie tym przebić pojazdy. Z kawukami jest ciężej, z teciakami wiadomo, trzeba gdzie walić, ale jeśli przebijemy się, uszkodzenia są naprawdę potężne. Prawie 900 gram ładunku wybuchowego. Gdzieby tak to porównać do 76, która akurat posiada całkiem sporo ładunku wybuchowego, tutaj jest 150-100 gram, więc jest potęga, jest. A jak wielka? Przekonajmy się. Ja pierniczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sawów.
A. Chyba go przywrócili.
<laughs> Dlaczego spodziewam się, że te sawy szybko zostaną wyautowane?
No co, pewnie tradycyjnie. Raz zdechli do garażu.
Nie, to się rush i garaż. W sumie też tak zrobię.
Jest rush to the garage.
<laughs> Tylko że do połowy mapy.
Jestem silnym, niezależnym czołgiem.
Kuźwa. Czemu zacząłem zwalniać? Co jest? Za mało benzyny?
Nie wiem. Hol!
No, <laughs> silny, niezależny czołg.
Był wcelowany. Wcelowany jest w przesmyk pomiędzy wrakiem a...
Obstawiam, że model 41. A jest.
Lepiej. 57.
Tak, ale o to chodzi, że model 41, nie 42. Czy to nam 43 to jest? Wtedy. Bo zapomniałem tę premkę. No, strzeliłem! Usunęło mi strzał.
Aha, gołębie latają już.
Ale między sobą się jeszcze gryzą.
No, nie wiem, czy to
Węgier.
między sobą, czy to we mnie bardziej, bo oberwałem paroma.
Turan. Bije. Cel. Zniknął. KW. T3, nie? T34. 42. Tu dokładnie stoi.
Aha.
Chyba mnie widzi. Tak jest. Uj, widziałem skąd. KW1.
No cóż.
Tego modelu nie ruszę, bo to ZIS. Ten KW1 na mnie jedzie.
Tak.
Nie widzi mnie do końca. Jeszcze. Dobra. 4 pociski zmarnowane, ale leży. 57 się tu gapi. Nie, 76 41. O, 42 jeszcze. Rozwali ją? Tylko unieruchomił.
O, Chaffee z kocimi oczami. Też uszami.
Rozwalasz go?
Tak. Nie rozstrzelał mnie, szczególnie, że jeszcze tutaj drugi był obok mnie.
Kuźwa!
Przynajmniej stać mnie na nowy pojazd.
Czekaj, nie widzę czafika. Dobra.
Uważaj, bo tu jest kolejny.
Właśnie widzę przed sobą teciaka. Jeszcze jeden.
Ale mówiłem o Chaffiku.
Nie!
Masz magazynek, powinno ci starczyć pocisków.
Pusty. Pusty już. Panie, ja rozwaliłem 3 czołgi. Dawaj skrzynkę z amunicją, zobaczę, czy dam radę to wszystko szybciej uzupełnić. Nieważne, przyjechał czafik od boku. Od tyłu.
Już tutaj wjechali w okolice B.
Aha.
Zasmrodzili.
Dzień dobry panu.
Właśnie słyszałem, że
No niestety nie zdążyłem sojusznika uratować.
tutaj coś jest, tylko nie widzę, bo zadymione. Nie wiem, czy to sami się zadymili.
Hit. Dobra. Ogień zaporowy. Nie wyszedł tak jak planowałem.
U, przez przypadek. Coś przed tobą, czy to ty?
Sojusznik zadymił, bo się naprawia. Tylko coś tutaj słyszę.
Niektórzy czasami źle tego dymu używają.
KW.
Który model?
Krzaki zasłaniały, ale już chyba widać. ZIS piątka. I Churchill.
1S.
Churchill, spadaj stamtąd.
To 1S był.
Spadaj.
Chyba.
Spadaj stamtąd.
Próbuję się wycofać, ale wrak pancera zasłania mi wyjazd. Coś mam tutaj.
Tu.
A! Churchill 7!
No, kolejny. Tak więc życzę powodzenia.
Już ktoś go rozwalił.
Flak 8-8, nice. Co tu jeszcze jest?
Kuźwa! Jeszcze Sherman od pleców. Ty nie zarosłeś, by cię samoloty nie widziały.
W przeciwieństwie do życia realnego ogoliłem się.
To nie, ja nie mam tego na twarzy, ja mam to na głowie. Więc ty jesteś łysy. <laughs>
<laughs>
Teraz pytanie, bo są amerykańskie, brytyjskie pojazdy, więc mogą pojawić się samochodziki albo lighty jakieś. Jedzie kawłuk.
Oj, tak gdzie?
JL-11. Zatrzymał się. Jeden już robi za grill.
No cóż. Niektórzy z was zginą, ale to poświęcenie, na które jesteśmy <laughs> gotowi.
<laughs>
<laughs> Dobra, czy nasz kolega, który z nami tutaj... Au, już dostaje po plecach.
Widzę za tobą, Stewart.
Czy waszmość musi się naprawić?
Nie! Sven tylko ma ból głowy.
<laughs>
<laughs>
Słyszę kawuki po przeciwnej.
O, Sherman się popsuł.
Chyba na dole są kawuki.
Nie tylko kawuki, Shermany.
Akurat się zaczął tu gapić. Odważny w tym Panhardzie. Kuźwa, rozwalił kawuka.
Coś mówiłeś?
Aj, niepotrzebnie. Mój... Kuźwa, nie zdążyłem.
Nope.
Musiałem czekać, aż przestanę się bujać.
O, enemy? Enemy? Enemy.
Odbiłem! Czy pocisk od Szafika?
Wow. To było piękne.
O, Sherman, 400 metrów. Ojoj! Wybuchło to wieży. O, T34 prawa flanka.
Aha, ja tutaj przed chwilą... Ja tam przed chwilą jak strzelam tego Wolverina, no to dostał w koszyczek.
Ludzie zapominają, co to za maszyna. Bo trafiłem w Teciaka i Achilles.
Dlaczego?
Wychylę się! Znaczy nie Achilles, M10 akurat. Poprawka.
Nie, słuchaj, coś to mniej więcej ta sama zasada działania jak przecież grasz taki na przykład M6. Czy tam T1, czy tam dajmy na to Mausem. Czy tam cokolwiek innego, co ma powiedzmy co najmniej te dwa działka jakieś.
No nie wiem, 3 to raczej ludzie ogarniają.
Strzelę...
Bo w M3 idzie to zobaczyć.
No, a wiesz, czasami możesz się zdziwić.
Prędzej nie każdy ogarnia, że są osoby, które potrafią z tego celować i strzelać.
To...
Teciak z prawej się nie chce wychylić.
Ta? Na gąsce.
Uuu, prosto przez zamek mu się przebiłem, nie widząc praktycznie celu. Gdzie cel?
I już ten leży, ten, którego strzelałem.
Mhm.
Był na B3. Wydawało mi się, że go widziałem.
Samolot! Nie mam załoganta, nie mam życia. Zestrzelisz go?
Próbowałem, niestety. O, już go popsuli.
Widzę na niebie trzy komary obecnie latające.
Czuję!
Kuźwa! Dobra, tamten sobie odleci. Mam tu za słabą załogę.
Podpaliłem go.
Jeszcze P40 gdzieś tu leci, jest, widzę go.
Nie, na to to bomby nie będę zrzucał, nie da. To jest już lekka przesada.
P40 za tobą.
Jak bardzo?
Zrezygnował.
O, kawu. Ej, nie... Nie o, dobra.
Leci znowu.
Ty, odstrzelił mi jedną bombę.
To ja mu skrzydło. To chyba pelotka ci bardziej uszkodziła niż P40, bo tak krzywo leciał.
Nie wiem. Nie, on.
Chyba już bombardujesz to jednej, bo możesz rzucać już chyba w tym samolocie po jednej bombie.
Gdzieś tu był kawu. Nie, ostatni... Ej. Poprzednią bitwę zrzucałem obie.
A, okej.
Hi.
Bolało. Kolejny samolot, 38.
Mhm.
Gość z bazukami leci i wali z takiego daleka.
Dobra, mi się już nie opłaca chyba respić.
Ups.
Zdążył odjechać, zanim mu walnąłem tam, gdzie chciałem.
Czy on jest tu na blisko?
Ta, on tam jest na blisko. <clears throat> Zaraz za tym.
Uff. Miałem duże szczęście. I to była premka.
O. Mhm.
Po pierwszym się odbiłem. No. I jeszcze rozwalił się. A muszę strefę zająć. Dobra, może ci będę mógł tutaj pomóc, bo tam ci kilku typa zajęło kamp górkę po przeciwnej stronie. Tylko mi tutaj to zasłania trochę pole widzenia. I
Chyba Asu słyszę.
z mojej strony nic nie widzę. Mówisz asu z lasu?
Mhm. Ej.
Chyba je widzę.
Zauważył mnie.
Nie udało mi się dobrze strzelić. Aha. Milimetry za nisko, a mi zamek rozwalił. O nie! Zjechałem na dół i spotkałem Churchilla 7.
No cóż.
Jakby to miało dużo trotylu w 120 na HEK-u. Uuu! Ciśnieniem rozwaliłem Churchilla! Od boku, nie przebijając się. Przeleciał nade mną pocisk. Jakiś typ pojechał sobie na naszą bazę. Nie widziałem go prawie.
O, pelotka. Haj.
Kuźwa! W działo nowego dostałem.
W tym meczu to ja się trochę nie popisałem.
Ale oni widzą, że ja się świecę to na minimapie.
A co to minimapa?
No w sumie. Nie, słuchaj, to, że T34 patrzył się na mnie i mnie nie widział, jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo były ze dwa, ze trzy krzaki. Ale Puma prawie we mnie wjechała.
Uuu, już myślałem, że zginę, bo pierwszy to rykoszet i jeszcze on widział mnie na wprost. Albo nie widział. U, BT7! Kuźwa, ty lotko, zacząłeś strzelać. Rozwali obu? Czy Betek przejechał? Betek chyba przejechał. Kurde, kolejny Betek. Problem w tym, że walczymy z tak lekkim sprzętem, że jak tu jeździ Bofors, to rozwala wszystko.
Aha. Problem jest taki, że nami tak ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
O kuźwa! Nie trafiłem. Przeszło na wylot. Dobra. Skład Beteków rozstrzelany.
Patrz, bazę będziesz mógł zająć.
Nie wykrakaj!
A teraz dostaj tam bombę. Ty, chyba coś właśnie leci i nurkuje tam.
Ja tu słyszałem strzały.
Tak, już jest. Mhm. Piąta minuta, słychać strzały. Ten poziom.
Tak. Kuźwa, pobugowane jest, nie mogę skrzynki z amunicją postawić. Chciałem sobie automat doładować.
Haj. Jak się ruszasz, musisz całkowicie być...
Stoję, stoję i nie mogę je postawić. To się znów zbugowało, jakby nie można...
Na strefie nie możesz. Jak jesteś na strefie, to nie możesz jej na strefę postawić.
Mhm.
Poza strefą jeszcze jesteś w stanie, ale na strefę nie możesz.
Bo chciałem sobie automat załadować w pełni.
To tak kapkę szybciej.
No. No bo strefa była jeszcze nie zajęta i nie mogłem postawić. O. No oczywiście nie trafiłem.
Kuźwa, jeszcze czafik tam był. A więc podsumowując, sami moi drodzy widzieliście, jak efektywny jest SAV 20.12.48. Specyficzna maszyna, nie na każdą mapę, nie zawsze nadaje się na pierwsze użycie, ale w miarę okej tym się gra. Idzie tutaj złożyć przede wszystkim u Szwecji zestaw trzecioerowy na tej klasyfikacji, więc też jest to na plus. Kwestia tylko, że trzeba podkreślić, to jest bardziej pojazd do zabawy, dla przyjemności, niżeli takiego efektywnego badania drzewka tam od pierwszej do czwartej ery, no bo na dłuższą metę jest on zbyt delikatną i wymagającą konstrukcją. Ale jako dodatek na przykład do Shermana, którym sobie badacie to drzewko i dołożycie sobie Sawa, no to jest zawsze jakiś plus. To tyle, dajcie znać, co wy o tym myślicie, zostawcie łapkę w górę, suba i trzymajcie się. Na razie.